Hejka, witam wszystkich. Dzisiaj taki upragniony odcinek dla wielu, wielu, wielu. Spawanie elektrodą. Przede wszystkim spawanie właśnie cienkich materiałów 2-3 mm. Będziemy też omawiać właśnie spawanie grubszych materiałów, ale wiem, że dużo ludzi jest ciekawych właśnie przy cienkich elementach. Minimalna taka grubość materiału do spawania elektrodą to powinno być 1,5 mm. Piszą, żeby nie schodzić niżej, bo już jest ciężko pospawać, ale może ktoś kiedyś próbował, może się uda. <clears throat> Generalnie najważniejszy na sam początek, muszę to powiedzieć, bo ostatnio poznałem chłopaka, który robi schody i osoba, która mu spawała te stelaże całe, nie mogła, po prostu miała dużo roboty i stwierdził, że sam zacznie spawać. To akurat nie elektrodą, ale półautomatem. Przyszedł, był w krótkich spodenkach, w krótkim rękawku, skóra mu schodziła płatami. Więc muszę po prostu, tak jak zawsze, muszę to powiedzieć na samym początku, jak się przygotować. Słuchajcie, no trzeba się ubrać. Ja dzisiaj się przygotowałem, ubrałem sobie kombinezon, słuchajcie, długie rękawy. Taki fajny kombinezon mam z firmy, w której kiedyś pracowałem. Biuro w sumie, przez które pracowałem. Te kombinezony dwa mi chyba zostały, bo zakończyliśmy współpracę, używanych już nie chcieli, to mi zostawili. To są właśnie, tutaj jest taki znaczek, że one są trudnopalne, przeznaczone właśnie dla spawaczy. I to jest podstawa, zanim zaczniecie w ogóle spawać. Ja wiem, że ci, co spawają TIG-iem, mówią często, żeby człowiek tylko założył jakiś tam cieniutką koszuleczkę. Nie, nie, tak to nie wygląda. Podczas spawania wytwarza się właśnie światło, które przenika przez różne materiały, więc nie próbujcie, weźcie coś grubszego. Dobra, nawet ja nie mówię, że musi być typowo dla spawacza, ale grubszą bluzę, nie tą cieniutką, przez którą wszystko prześwituje.
Rękawiczki, no to wiecie, no to podstawa tak samo. Najlepiej spawalnicze, tak, rękawice spawalnicze trzeba mieć. Przyłbice, tak jak już ostatnio pokazywałem, dzisiaj będzie też pierwszy test tej przyłbicy, co dostałem za darmo w zestawie, przerobione już na pasywną. Niby siedzi dobrze, wszystko jest, a wyregulować sobie, no jest ok. Warto jest założyć do tego kaptur. Taki kaptur. Dlaczego o tym kapturze mówię? Ja wielu spawaczy nie używa. Mówią, że jest czapeczka, bo wiadomo, włoski, żeby nie popalić tego. Nie, ważniejsze są te rejony. W takiej przyłbicy założę, zobaczycie sami, jak ją zakładacie. Słuchajcie, to wszystko jest pootwierane. Tutaj, z tej strony, z tej strony. Wszystko jest pootwierane, tak? Więc nie warto sobie niszczyć tej skóry. Aczkolwiek jak tam troszeczkę coś zrobicie, no to wiadomo, nic się nie stanie. Ale jeżeli planujecie spawanie przez kilka godzin, to warto jest właśnie założyć ten kaptur. Co jeszcze potrzebujecie? Jakiś młoteczek, żeby obić tą szlakę. Ja tu nawet nie wiem, gdzie mam młoteczka, a znalazłem jakiś taki śmieszny, nawet nie wiem, czy to młoteczek jest, ale wystarczy. Wystarczające, ostre jest, żeby obić szlakę po spawaniu, <clears throat> która powstaje właśnie po wytopieniu tuliny. <clears throat> Szczoteczkę, jakieś takie szczoteczki. Słuchajcie, dzisiaj tam nie będę wyciągał szlifierki, bo bez sensu. Patrzcie, zrobię sobie taki motyw. Wezmę sobie wkrętarkę, pach, wsadzę sobie szczoteczkę. A, albo nie taką szczoteczkę. Założę sobie taką szczoteczkę, patrzcie. Szczoteczka jest. A. I wystarczy taka szczoteczka, żeby lekko tam przeczyścić spoinkę, którą wykonamy. Dobra, to mamy obijaczek jakiś, wiadomo, jakiś materiał. Tu coś mamy jakiś materiał. Tu jest dosyć, tu jest grubszy materiał, ale o, słuchajcie, to jest ważna rzecz. Jeżeli posiadacie przyłbicę, która nie ma uchylnego właśnie filtra i musicie całą przyłbicę podnosić, warto jest używać takie okulary. Dlaczego? Bo w momencie, kiedy spoina stygnie, ta szlaka może Wam odprysnąć i wpaść w oka. Dmuchniecie do oka, dmuchniecie, troszeczkę zacznie za szybko chłodzić się i odpryśnie. Wielokrotnie miałem tak w oku, więc wiem, na czym to polega. Myślę, że to na dzisiaj nam starczy. Wiadomo, obuwie jakieś tego też trzeba mieć. Najlepiej takie robocze, a nie w klapeczkach, bo to też jest ważne, żeby Wam tam nic nie wpadło. Mamy wszystko generalnie. No dobra, będziemy sprawdzać. Zaraz będziemy sprawdzać spawareczkę.
I teraz kwestia tego, jak dzielimy elektrody na cztery rodzaje: kwaśne, rutylowe, celulozowe, zasadowe. I teraz tak, kwaśna oznaczenie ma A, jakby ktoś, kwaśna ma oznaczenie A, rutylowa R, celulozowa C, a zasadowa ma B. Czekajcie, tu Wam bym pokazał, przybliżymy. To jest dzisiejsza elektroda, którą ja mam. Widzicie? Ona ma R i C. Czyli rutylowo-celulozowa. Praktycznie elektrody mają to fajne do siebie, że można spawać nimi w każdych pozycjach, aczkolwiek większość elektrod nie można spawać z góry na dół. Jedynie celulozowa jest przystosowana do spawania właśnie z góry na dół. Często używana jest do spawania właśnie na jakichś rafineriach rurociągów, gdzie tą rurę trzeba obspawać. Zasadowa zaś jako jedyna elektroda, bo jak wiecie, elektrody powinno się osuszyć. Piszę, że nie trzeba, jeżeli przechowuje się te elektrody w temperaturze około 20 stopni, a wilgotność nie przekracza 50%, to można po prostu trzymać te elektrody najlepiej w jakimś pudełku i nie trzeba ich osuszać. Generalnie mówią, żeby zawsze troszkę osuszyć. Jest elektroda zasadowa, która niestety ona wymaga suszenia jeszcze większego, między 300 a 350 stopni i to przez od godziny do 3, tak do 3 godzin warto by było suszyć ją, bo będą powstawały jakieś różne jakieś pory, jakieś przyklejenia. Ta elektroda nie będzie ładnie się właśnie wtapiała w dany materiał. Kupuje się takie specjalne suszareczki, one niewiele kosztują, mają tam 200, 300, no ze 300 zł chyba kosztuje taka suszarka do elektrod. Warto sobie zakupić nawet takie zwykłe elektrody, które nie trzeba. Ja tu akurat nie mam tej suszarki, jest ostatnio bardzo ciepło, więc nie potrzeba. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie ma takiej suszarki, to wiecie, co można zrobić? Można wrzucić do normalnego piekarnika. W domu macie piekarnik, ustawić tam temperaturę maksymalnie, tam chyba też można 250 stopni ustawić, więc można sobie do tego piekarnika i wsadzić na kilka godzin i też fajnie sobie wysuszycie, jeżeli musicie akurat tymi zasadowymi. Jeżeli macie dużą wilgotność gdzieś w piwnicy, to inne elektrody też powinno się wysuszyć. Wtedy wystarczy tam ustawić ten piekarnik na 100 stopni i tam na godzinę, dwie zostawić i wystarczająco, żeby ta cała wilgoć z tych elektrod wyszła.
Co tutaj więcej dodać? Myślę, że to takie podstawy wystarczająco. Fajna jeszcze rzecz do zapamiętania. Poczekajcie, gdzieś to miałem nawet zapisane. O, elektrody rutylowe praktycznie są uniwersalne. Możecie nimi spawać aluminium, możecie nierdzewkę spawać, żeliwo, czarną stal. One są takie uniwersalne i nie powinno być problemu, jeżeli pospawacie jakieś inne materiały. Więc warto zawsze mieć w domu jakieś parę takich sztuk, żeby móc cokolwiek tam zrobić. Jeżeli macie jakiś problem z dobieraniem grubości, rodzaju elektrody, wszystko jest w internecie. Ja znalazłem tabelkę, tutaj Wam wyświetlę, jak dobrać grubość do materiału. Ja tutaj dzisiaj mam taką 2,5 mm. To są najczęściej stosowane elektrody właśnie w domu. Można tam spawać nimi już 2 mm blachy, więc nie ma żadnego problemu. Między 40 a 80 A. My dzisiaj tu będziemy próbować. Nie wiem, czy ta spawareczka wyświetla, więc będzie raczej metodą prób i błędów ustawienie <clears throat> odpowiedniego napięcia. Więc dobra, zaczynajmy. Trzymajcie się. Jakie trzymajcie się? <laughs> Widzimy się właśnie za chwilę przy spawaniu. Pierwsza kwestia, którą tu muszę zrobić, to o, tutaj muszę odłączyć. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale muszę odłączyć, bo tutaj taki kabel jest, jego trzeba podłączyć, żeby spawać metodą mig mag. Popełniłem nawet kiedyś taki błąd, że nie miałem jej używanej od zakupu i podłączyłem i mówię, nie działa, nie działa i co teraz? I będę musiał odsyłać, czy tam gwarancja jeszcze jest, a to okazało się, że tylko trzeba ten kabel podłączyć. Czekajcie, założę rękawiczki, bo szkoda po prostu się brudzić, więc zakładamy rękawiczki. O, jeszcze ten stary ściemniacz, no stary, z poprzedniej przyłbicy ściemniacz. O, i dobra, to wyciągamy to. Mamy tutaj jeszcze worku, tak jak Wam mówiłem, kabel do elektrody, gdzie go podłączamy do plusa, wiadomo, do plusa. U mnie generalnie plus, a nawet są kolorystycznie zaznaczone, tam jest czerwony, to jest czerwony. Więc podłączamy do plusa. Jest podłączony. A masa, wiadomo, uziemienie do minusa, czyli czarny. Tu na spawarce jest ten sam kolor, więc raczej nie ma co się pomylić. Dobra, mamy to podłączone. Słuchajcie, mam kawałek blachy. Nie przeszlifowałem jej. Może troszeczkę ją właśnie z tej rdzy ściągnę. Zobaczymy, jak to będzie działać na tym właśnie wspaniałym. A poczekajcie, bo tu jest... A dobra.
No, trochę się wyczyściło. A wystarczy, wystarczająco. Wiadomo, lepiej to szlifiereczką zrobić, ale nie chce mi się wyciągać, mam gdzieś tam schowaną. Do elektrody w sumie nie trzeba. Słuchajcie, o, warto jest zrobić tak, ja sobie to położę do góry. Do góry sobie tu położę. Mam troszeczkę tutaj bałagan na tym stole, ale to najmniejszy problem. Wiecie co, tak sobie położę. Tu sobie przyczepię masę. O. Generalnie rzecz biorąc, najważniejsze jest, żebyśmy sobie wiedzieli, w którą stronę się spawa. Jeżeli chcecie spawać, układamy. O, pokażę Wam może z tej strony troszkę. O. Nigdy nie dajemy tak prosto. Pochylamy, pochylamy i po prostu ciągniemy. Ciągniemy w momencie, kiedy przesuwamy się, no, zależy, to jest praworęczny, leworęczny, ale można też z drugiej strony w tą stronę spawać. Prawda? Można tak spawać, czy można tak spawać. To wszystko zależy ten, ale w momencie, kiedy przesuwamy się, warto jest właśnie leciutko, leciutko tą elektrodą manewrować. Przesuwając się, obniżamy uchwyt coraz niżej, ponieważ elektroda będzie się wypalać, tak? Będzie się wypalać, więc w momencie, kiedy się wypala, musimy utrzymać odległość między materiałem spawanym a elektrodą około 2-3 mm. Więc w momencie, kiedy ona się topi, po prostu obniżamy, obniżamy. Poczekajcie, teraz weźmiemy zaraz wszystko zrobimy. Wiecie, co ja robię? Bo ludzie stukają, pukają, a ja sobie biorę. O, tu jest akurat ucięte. Ale w momencie, kiedy przestaję, ucinam sobie, żeby nie stukać, bo denerwuje mnie po prostu stukanie tym, prawda? Czekajcie. Te okulary, ja wiem, że Wam mówiłem, że trzeba w okularach, ale na chwilę obecną one są brudne. Słabo w nich widzę. Ale będziemy próbować. Zakładamy kaptur. Mikrofon tutaj jest. Aha, wyciągniemy mikrofon, czekajcie. Gdzie ten mikrofon się odpina? O, jest, dobra. Przypniemy go tu, żeby lepiej było słychać. Jest. Myślę, że dobrze mnie słyszycie, więc to jest najważniejsze. Przyłbice. No tak jak wiecie, macie regulację, więc naciskamy i sobie regulujemy przyłbicę. Tak. Dobra. Mamy. Jest. Jest przyłbica gotowa. Dobra, jest przyłbica gotowa. Włączamy sobie spawarkę.
Spawarka jest włączona. Tak jak Wam powiedziałem, 2,5 mm elektroda, ona powinna dostać około między 40 a 80 amperów. Problem jest taki, że ja właśnie tu nie wiem, jak to jest 200, tu jest 100 na połowie, no to damy to na 1/4. Nic tu nie widać, no ale mówię, no będziemy próbować, jak to działa, tak? Dobra, próbujemy. No i nie działa. No i nie działa. Aha, przełącznik na MMA. Dobra, teraz mamy, o, jest ustawione. O, widzicie, na spawaniu MMA wyświetla, więc myślę, że będzie dobrze. No, zobaczmy, tam pokazuje 50, 56 amperów. Zobaczymy. Za mało. Za mało. Musimy więcej dać. A jednak nie pokazuje, przepraszam. Tam pokazuje coś, ale nie to, co powinno. Dobra, ale widzicie, spawa, więc spróbujemy dalej. No. To jest właśnie taki ten problem z elektrodą, czego nie lubię, że no, nawet idzie, słuchajcie. Zaraz pokażę, co tu się dzieje. Troszkę przespawało się. No, odłożymy ją. Mam nadzieję, że wszystko w miarę będzie. Mamy tutaj obijaczkę jakąś. A, założymy okulary, słuchajcie, bo właśnie przy obijaniu to dopiero jest problem, więc ściągnę przyłbicę. No. Trochę to tak idzie jak idzie, ale słuchajcie, obijemy. Nie, nie idzie obijanie tym. No, taki widzicie, wziąłem, ale no dobra, czekajcie. Tym nie chcę obić. No, zobaczymy. A tym? Coś tu odchodzi, ale no dobra, dobra. Słuchajcie, coś tu wyczyściło. Jeszcze troszkę obić. Coś bym twardszego potrzebował. Kurde, gdzieś tego młotka miałem i nie wiem, gdzie go mam, ale może...
No jest, troszkę coś pospawaliśmy. Szału nie ma, ale widzicie, może to jest kwestia po prostu ustawienia. Będziemy dalej spawać, słuchajcie, zaraz przejdziemy dalej i po chwili wam pokażę. A później weźmiemy się za cienkie blachy, które obiecałem, że wam pospawam, tak? Więc zmniejszyłem napięcie i próbujemy dalej. Co tutaj będzie? O, widzicie? Znowuż to. O. No, idzie ładnie. Bardzo ładnie. Szkoda, że wam nie mogę pokazać jeziorka. Myślę, że pan Stigmaster dałby radę pokazać, bo ma dobrą kamerę. Pozazdrościć. Ale idzie fajnie. Dobra. Mówię, kwestia teraz tego obicia tej szlaki. No ale to zaraz obijemy ją. Jak nie jednym, to drugim czymś. Dobra, nie chcę mi się... Ale czekajcie, no już się obiło. Nie będę całego obijał, ale pokażę wam tak mniej więcej. Mniej więcej, czekajcie. O, mniej więcej wam pokażę, <clears throat> jak ta spoinka wyszła. Tu patrzcie na początek. O, czekajcie, kamera tutaj. Jest. No tutaj to, co obite, wyszło całkiem przyzwoicie. No i teraz tak, kwestia tego, żeby pokazać, bo tak jak obiecałem, kwestia tego, żeby pokazać na cienkim materiale, tak? Bo ktoś kiedyś napisał, jesteś taki cwaniak, to pokaż, jak się spawa. 3 mm blachy, tak? Czy tam 2 mm, a tu mamy dwójkę, to jest trójka, zaraz wam pokażemy. Tak, mamy dwie blachy 2 mm. Będziemy to próbować na 2 mm. No czemu nie? Spróbujemy, co nie? Jak to działa? No dawno nie spawałem elektrodą, ale to elektrodą to jest łatwe, każdy potrafi praktycznie to robić.
Każdy praktycznie nie powinien mieć problemu ze spawaniem elektrodą. Ona sama idzie po prostu. Właśnie sobie tak czasami biorę i ten. I o, ucinam sobie troszeczkę właśnie tej otuliny, żeby później nie mieć problemu. Tak? Można sobie obrócić w inny sposób. O, prosto. Tutaj macie właśnie takie rowki, możecie sobie wsadzić w każdy rowek, pod jakim kątem chcecie, jak wam wygodnie. Kwestia teraz tego, żeby złapać. No właśnie, o, dobra, złapało, dobra. Mam złapaną. Jest złapana, tak? Troszeczkę warto jest zmniejszyć. No i co? No, próbujemy? Próbujemy. No. 2 mm blacha, no dlaczego miałoby nie dać rady, tak? Słuchajcie. No i co? Mamy tą 2 mm blachę. Widzicie? Przetopiona idealnie, nie jest przepalona. Więc w czym był problem? Ja nie wiem, ktoś tam napisał, że jesteś taki cwaniak, to pospawaj blachę 2 mm. To nie ma problemu, bo jeżeli ktoś miał blachę 2 mm i wziął elektrodę czwórkę albo piątkę, no to dobra, nie oszukujmy się, nie wyszło mu, ale jeżeli odpowiednio dobierze się elektrodę, właśnie te 2,5 mm to są typowo przystosowane elektrody do spawania właśnie takich cienkich blach. Ustawiamy, tak jak mówię, między 40 a 80. Ta spawarka nie pokazuje mi niestety, no tak jak mówiłem, nie pokazuje jakie jest natężenie, jakie napięcie. Może można zrobić tak, możemy spróbować, że jak będę spawał, to będzie wyświetlać. I wtedy przy wyświetlaniu wy będziecie widzieć. O, to też może być tak, że ona nie pokazuje, ale przy spawaniu będzie pokazywać. I obrócę waszą stronę i wy zobaczycie, jak to naprawdę działa. Ile tam tak naprawdę amperów mam ustawione. No i dla kogoś, kto kiedyś właśnie mówił, że Że nie umie właśnie, że ja nie umiem spawać, to wtedy sobie zobaczę, jakie są ustawienia i sam sobie, o, widzicie teraz? Widać. No dobra, bierzemy elektrodę. A, gdzie ta elektroda? Jest. Dobra, bierzemy elektrodę, wyciągamy sobie elektrody, ale ja mam tu bałagan dzisiaj straszny, przepraszam was za to. Obiecuję, że następny raz posprzątam. Słuchajcie, mamy tutaj, no i będziemy próbować. Patrzcie tam. Obrócone wystarczająco. Patrzcie, ile jest. Dobra? Lecimy. Zrobione. Zrobione. Teraz obiję. Następny raz znajdę jakiś młotek, wiecie? <laughs> Żeby lepiej się obijało, ale dzisiaj pokażę wam bliżej. Trochę obitą taką spoinkę. Ale będzie git. Widzicie? Dosyć ładna. To na końcu szlaki nie obiłem, ale słuchajcie. Różnica jest taka między spawaniem półautomatem, tigiem a elektrodą, że elektrodą nigdy nie będzie tak ładnie jak tymi innymi metodami, bo całkiem inaczej się spawa, całkiem inaczej się spoina układa. Ale najważniejsze jest to, że spoina jest wystarczająco mocna, nawet nie wystarczająco, bardzo. To jest najstarsza metoda spawania. Została jako pierwsza wymyślona, no pierwsza chyba gazowa była, ale później, jeżeli chodzi o elektryczne spawanie, pierwsza metoda i do dnia dzisiejszego jest stosowana. Jeszcze są zalety takie spawania elektrodą, że możecie spawać na dworze, na zewnątrz. Oczywiście jak nie jest strasznie mocny wiatr, ale troszkę deszczu popada, czy troszkę powieje, możecie spawać na dworze. Innymi metodami trzeba robić namioty, trzeba się chować, nie da się tego. Więc mam nadzieję, że dzisiaj coś tutaj Wam pokazałem. Słuchajcie, zobaczymy, czy na filmiku wyświetliło, ile tam amperów. Patrząc na ten, no patrząc, to tam jest ze 60-70, więcej nie będzie przy tych właśnie cienkich elektrodach. To wszystko na dzisiaj. Dla wszystkich, którym się podobało i po raz pierwszy mnie oglądają, niech zaczną subskrybować ten kanał, a jeżeli chcecie więcej jakichś ciekawych informacji, zapraszam do wspierania i oglądania dalej mojego kanału. Trzymajcie się, na razie, cześć. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać Pełne wartościowe filmy na moim kanale. Zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśniecie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj. Do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję Wesprzyj. Dzięki temu drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. Mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!